Witajcie na kanale Studio Opatów. Mamy dziś 18 sierpnia. Znajdujemy się w Zochcinku na Zalewie, gdzie Opatowskie Towarzystwo Wędkarskie zorganizowało wędkarskie zawody. Zawody te dobiegają ku końcowi, bo trwają do 12, a mamy już godzinę za 25. Jakkolwiek dziś pogoda dopisała, w sensie, że nie padało, może trochę z rana. Niestety jest trochę duszno, ale to jak zwykle nie zniechęca wędkarzy. Tak więc tu odbywają się zawody, a na małym zbiorniku atrakcje zorganizowane przez wędkarzy dla dzieci, przejażdżki pontonami z silnikami motorowymi. Przejażdżki takie mają też na celu niedopuszczenie do tak zwanej przyduchy. Przyducha, no to jest, gdy jest ciepło, to po prostu nie jestem specjalistą tego tematu, ale po prostu ryby wtedy nie mają za bardzo czym oddychać i duszą się. Dlatego to się nazywa przyducha. Tak więc przez zabawę i przy okazji zabawy jest też pożytek dla zbiornika, dla ryb, aby ryby w dobrym stanie mogły tutaj egzystować. Po zakończeniu zawodów wędkarskich taki sam zabieg planowany jest też i na dużym zalewie. Kilka kursów łodziami motorowymi, które przemieszają tę wodę, natlenią ją i sprawią, że ryby będą miały komfortowe warunki. Tu mamy też widok na niedawno skonstruowany podjazd dla niepełnosprawnych, który to został zbudowany z inicjatywy właśnie OTW. Tak jak mówiłem, podjazd dla niepełnosprawnych zorganizowany przez i zbudowany przez Opatowskie Towarzystwo Wędkarskie. Bodajże chyba też wespół z Urzędem Miasta i Gminy, o ile dobrze pamiętam. Jakby co, to niech ktoś mnie poprawi w komentarzu.
I wracając do tematu, atrakcja przejażdżki pontonem dla dzieci, a dalej mamy przejażdżki kładem dookoła zalewu. Oprócz atrakcji silnikowych mamy też atrakcje kulinarne. Jest popcorn. Hejo. Jest też stanowisko dla wędkarzy, którzy by chcieli zaopatrzyć się w jakieś sprzęty, uzupełnić zapasy,
Popcornu? Tak, już sypiemy.
wędki.
Mogę też? Tak. Popcornik. Już robimy popcornik.
To jest właśnie nazwa sklepu, z którego można kupić
Na razie to myślę, że...
takie cudeńka. I kolejna łódka ruszyła w rejs, kolejny ponton napowietrza wodę. A tu, jak mówiłem, najpiękniejsze atrakcje <laughs> zawodów.
Zapraszamy na watę, na popcornik.
Oczywiście, tak jak mówiłem, atrakcje dla podniebienia. Tuż obok smaży się kiełba. Pod czujnym okiem <laughs> szefa kuchni. A tuż obok chłopaki na kładach mają chwilę przerwy. Sprzęty konkretne. No co jest, panowie? Paliwo wam się skończyło? Tak więc zawody dobiegają końca powoli. Rodzinna impreza trwa. Atrakcji co niemiara.
Humory dopisują. Tak więc pozdrawiam z zawodów wędkarskich zorganizowanych przez Opatowskie Towarzystwo Wędkarskie na zalewie w Zochcinku. Czołem.